Do tego dodawano jako charakterystykę współczesnych obyczajów, że bezsensowny młodzieniec w gruncie rzeczy kochał swoją narzeczoną, córkę generała, lecz wyrzekł się jej jedynie z nihilizmu i dla ewentualnego skandalu, aby nie odmówić sobie przyjemności ożenienia się wobec całego świata z kobietą upadłą i udowodnienia w ten sposób, że według jego przekonań nie ma ani upadłych, ani cnotliwych kobiet, a jest tylko kobieta wolna, że on nie wierzy w utarty w świecie stary podział, a wierzy jedynie w kwestię kobiecą.
Tak. Czyli w zasadzie jego ideę społeczeństwo w plotkach wywróciło do góry nogami.
Tak, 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 tak. To, to samo w sobie jest znaczące, ale też mnie zastanawia, że kwestią kobiecą w takim razie jest zakładanie, że kobieta może być wolna i nie ma czegoś takiego jak upadła kobieta, ani cnotliwa.
Ani cnotliwa.
Czy to jest coś, co jest teraz, Rafał?
Że on nie wierzy w utwarty w świecie stary podział. No tutaj znowu to jest ten, ten skrajny liberalizm, do którego można wrócić, więc to się tak cały czas, to jest coś pięknego.
Mhm. Tak.
I <clears throat> no, wydaje się, że, że ten skrajny liberalizm jest. A co za tym idzie? Czy akurat, czy akurat taki jest przekaz a propos kwestii kobiecej, że nie ma kobiet upadłych ani cnotliwych? W Stanach na pewno tak. W Stanach na pewno tak jest.
Mhm.
Chyba tak, chyba to jest.
Ja tak zastanawiam się, jak pomyślimy o czymś takim jak <clears throat> body count, czyli wiesz, to ile osób ktoś zaliczył w danym miesiącu i tak dalej.
Tak. Mhm.
Kiedyś zakładałbym, że to by była mowa o właśnie kimś upadłym, rozpustnym.
Tak.
Negatywne określenie.
A w tym momencie chcemy zrównać.
Tak.
I, i nie ma takiej cnoty żadnej.
Mhm. Dokładnie.
I nie ma ani upadłości, ani cnotliwości, no. Ale jest to tylko element tego głębszego nierosyjskiego <laughs> liberalizmu. Nie, nie zachodni liberalizm.
Tak.
Ten liberalizm nazywa się zachodnim, ale jest niezachodni. Bo bije własnego ojca w tym wypadku. Przecież to jest patriarchat.
To wyjaśnienie wydawało się wielce prawdopodobne i przez większość letników zostało przyjęte, tym bardziej, iż je potwierdzały codzienne fakty. Prawda, że wiele szczegółów pozostało niewyjaśnionych.
Mhm.
Opowiadano na przykład, że biedna dziewczyna do tego stopnia była zakochana w swoim narzeczonym, według niektórych uwodzicielu, że przybiegła do niego zaraz na drugi dzień potem, jak on ją porzucił i kiedy siedzieli u swojej kochanki.
Mhm.
Inni, przeciwnie, zapewniali, że on zaciągnął ją umyślnie do swojej kochanki, tylko z nihilizmu, czyli na hańbę i obrazę uczuć. <laughs> Czy tak, czy owak, zaciekawienie z powodu wydarzenia wzrastało z każdym dniem. Tym bardziej, że nie pozostawało już najmniejszej wątpliwości co do tego, że skandaliczne wesele odbędzie się rzeczywiście.
Mm.
Po pierwsze, plotki i dramaty.
Mhm.
Kolejna niezmienna rzecz. Ludzie się fascynują tym, kto w związku jest i, i tak dalej, i tak dalej. Skandale i tak i, i tego typu rzeczy. No ale właśnie. Zapewniali, że on zaciągnął ją umyślnie do swojej kochanki tylko z nihilizmu, czyli na hańbę i obrazę uczuć.
Mhm.
Jak to rozumiesz?
Trudno mi to nie zrozumieć przez pryzmat dzisiejszych czasów, w którym na przykład by mógł uważać, że te uczucia i tak są konstruktem społecznym starego stanu rzeczy, więc należy je wywołać i pokazać, że nie mają znaczenia.
Uuu.
Ale w tamtych czasach nie było takiego społecznego konstrukcjonizmu chyba aż tak. Więc tego typu. Więc yy, a może był, ale mniej taki explicit, wyraźny, taki wypowiedziany.
Mhm. Tak. Trzeba czytać więcej książek z tamtych czasów, żeby się o tym zorientować lepiej.
Mhm.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.